Wydaje mi się, że bardzo fajny mecz do, do, do oglądania dla kibiców. No, niestety nie możemy mówić przez ten pryzmat, że ta ostatnia akcja zaważyła o meczu. Mecz się toczy czterdzieści, w dzisiejszym przypadku czterdzieści pięć minut, więc po prostu przeanalizujemy mecz, mamy lekcję na przyszłość i, i żeby po prostu do takich sytuacji nie doprowadzić.
Tak, ciężkie na pewno, ale myślę, że, że możemy być z siebie zadowoleni, że podnieśliśmy się po klęsce w Sopocie. E, Ten mecz nas bardzo bolał, nie ukrywam. Pokazaliśmy charakter, że jesteśmy naprawdę drużyną przez duże D, ponieważ wyciągnęliśmy mecz z, po dogrywce z bardzo ciężkim rywalem, który gra i walczy o play-offy. E, Legia jest topowy zespół w naszej lidze, także to cieszy podwójnie. I cieszymy się jakby po prostu tym zwycięstwem dzi- dzisiejszym, a, a nie, myśl, nie myślimy po prostu o tych trzech meczach. Będzie następny z Toruniem. Dostaliśmy leczkę, na nauczkę tydzień temu, że jak wbieg, wybiegamy w przód, to nie można tak robić, także skupiamy się na najbliższym meczu z Toruniem na wyjeździe. Będzie to na, dla nas mecz y, jako, jako życie, każdy, każdy następny i tyle.